Kolejnym elementem sterowania przekładni jest koło zębate z 0 w środku. Oznacza to bieg startowy. Do dyspozycji mam dwa biegi startowe. Bieg startowy po włączeniu silnika oraz bieg startowy w trybie transportowym. Jeżeli silnik wyłączę i włączę go ponownie, mogę sobie wybrać, który bieg ma być ustawiony jako ten mój domyślny, z którego chcę zawsze ruszać. No i teraz widzimy, że od razu zmienił się. Kolejnym biegiem jest to tak zwany bieg transportowy. Tutaj mogę w ogóle zadecydować, czy ma być włączany, czy nie. I tutaj wybieram sobie, na jaki bieg. Jeżeli dojeżdżam do skrzyżowania z zestawem przyczep, po wciśnięciu sprzęgła on automatycznie załączy mi dany bieg.